Cześć, miłośnicy dinozaurów. Witajcie w naszej jurajskiej przygodzie. Poznajmy pięć fascynujących dinozaurów w mgnieniu oka. Najpierw Tyranozaur Rex. Ten kolosalny drapieżnik był królem dinozaurów. Z potężnymi szczękami pełnymi ostrych zębów mógł z łatwością powalić dużą zdobycz. Następnie Stegozaur. Rozpoznawalny dzięki charakterystycznemu podwójnemu rzędowi płyt na grzbiecie i kolczastemu ogonowi. Te płyty mogły służyć do regulacji temperatury ciała lub jako ozdoba. Potem Velociraptor. Nie dajcie się zwieść jego niewielkim rozmiarom. Te szybkie, polujące w grupach dinozaury były niezwykle inteligentne i śmiertelnie niebezpieczne. Brachiozaur to kolejny ikoniczny dinozaur. Ten gigantyczny roślinożerca miał długą szyję i nogi, pozwalające mu sięgać po wysoką roślinność. Na koniec Triceratops. Z trzema dużymi rogami i kołnierzem na głowie był imponującym roślinożercą. Te cechy prawdopodobnie służyły do obrony przed drapieżnikami i pokazów godowych. To była szybka wycieczka po pięciu niezwykłych dinozaurach z okresu jurajskiego. Zostańcie z nami po więcej dinozaurowych ciekawostek.